Trzecią edycją rajdu pod nazwą Siekierczyńska czterdziestka Towarzystwo Cyklistów Orzeł z Siekierczyna rozpoczęło sezon rowerowy dwa tysiące siedemnasty. Tym razem wyznaczone zostały dwie trasy rajdu, pierwsza dla dzieci o długości około dwudziestu trzech kilometrów i kolejna o długości około czterdziestu kilometrów dla dorosłych. W imprezie wzięło udział ponad siedemdziesięciu rowerzystów.
Kolega Edek Cwynar, to jest szef tras, zrobił taki harmonogram, wykaz rajdów, które są gdzieś tu w okolicy najbliższej. Będziemy pomagać między innymi na wyścigu M T B, który robi Kwisa. Po południu, to znaczy do południa. Po południu będzie Bałtyk Karkonosze Tour w Lubaniu po raz drugi. Będziemy uczestniczyć w innych rajdach. No planujemy jeszcze gdzieś w wakacje skoczyć trochę w Polskę. Tak jak kiedyś był taki czas, że jeździliśmy w Bieszczady, w Suwałki, na Drawsko Pomorskie i tak dalej, na Bory Tucholskie. No teraz zobaczymy. Planowano mamy jeszcze rajd jesienny. No i później zakończenie, tak jak w ubiegłym roku zrobiliśmy w Goku u Bogusia, w Gminnym Ośrodku Kultury w Siekierczynie, z taką potupajką, z takim spotkaniem towarzyskim, gdzie, gdzie było około sto osób. Także towarzystwo nam się rozrasta.
W każdym rajdzie Siekierczyńskiego Orła bierze udział Jan Lange, zapalony cyklista i radny Rady Miejskiej Lubania.
Kolejna edycja Siekierczyńskiej czterdziestki. Zawsze przyjemnie. Pogoda dopisuje. Akurat mają szczęście. Na rajdzie Kwisy bywa różnie. Tydzień temu akurat była gorsza pogoda. Zabytki, tym razem motyw główny. Pałac we Włosieniu i majątek, no też taki pałacyk w Mikułowie. Bardzo fajna trasa. Sporo ludzi, siedemdziesiąt osób, to naprawdę dużo.
Z przebiegu rajdu zadowolony jest wicewójt gminy Siekierczyn Edward Cwynar, jeden ze współzałożycieli Orła w Towarzystwie Cyklistów odpowiedzialny za planowanie tras.
Po raz pierwszy słońce, sam byłem na rajdzie w ostatnią niedzielę i miniony piątek, słońca nie widzieliśmy, a dzisiaj mamy słońce, co prawda w końcówce już był wiatr, ale drogi są w coraz lepszym stanie, a już na terenie naszej gminy dzięki powiatowi, gminie Siekierczyn to są rewelacyjne, to podkreślają wszyscy inni.
Organizatorami rajdu było Towarzystwo Cyklistów Orzeł oraz Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Siekierczynie. W rajdzie oprócz cyklistów Orła wzięli również udział ich koledzy z grup rowerowych z Lubania oraz z terenu powiatów zgorzeleckiego, lwóweckiego, bolesławieckiego, a także z Łęknicy w powiecie żarskim w województwie lubuskim.